Cześć, witam Was na nowo z Bali. Coraz bardziej się przekonuję do tego miejsca, ale to pod koniec wideo pokażemy Wam kilka shotów. Słuchajcie, a dzisiaj chciałam zrobić jako odpowiedź na wideo Oleski i właściwie zachęcona jej wideo, chciałam zrobić tak 50 przypadkowych faktów o mnie. Bez zbędnego już gadania zaczynamy. Nienawidzę prasować i w ogóle staram się tego nie robić. Staram się jakby po wypraniu ciuchy tak układać na suszarce, żeby nie musieć w zasadzie ich prasować. Jakieś 2 lata temu wzięłam udział w turnieju, amatorskim turnieju tenisa ziemnego. <laughs> Na studia przetransferowałam się 600 km z mojej rodzinnej miejscowości Tomaszowa Lubelskiego do Poznania. Przez ostatnich 8 miesięcy podróżuję po świecie i zjechałam już, można powiedzieć, Amerykę Południową i Centralną. Aktualnie przebywam w Azji. Przez ostatnie 4 lata, jak byłam jeszcze w Polsce, w sezonie, czyli od kwietnia do października, jeździłam codziennie do pracy rowerem, czyli to robiłam dziennie jakieś 20 km. Uwielbiam gotować, eksperymentować, nie boję się prawie <laughs> niczego, w sensie wziąć do ust, zjeść. Także na tapecie już była między innymi lama, niestraszne mi ozorki, jadłam świnkę morską. Na ten moment dojrzewam do zjedzenia robaka. Do chwili wyjazdu w świat byłam, można powiedzieć, uzależniona od ruchu, od aktywności, od sportu, więc w zasadzie tenis 3 razy w tygodniu, fitness również, no i ten wspomniany rower. Bałam się buki w Muminkach. Chyba do tej pory się jej boję. Jest taka psychodeliczna. Nie jestem osobą, która się jakoś wzrusza, ale są takie dwa filmy, które powodują, że ryczę w niebogłosy. To jest Amelia i Frida.
Mam
32 lata. <laughs> Uwielbiam się śmiać, uśmiechać. Niektóre osoby często się mnie pytają, czy coś wzięłam, czy jakieś dopalacze stosuję. Uwielbiam masaż pleców. Nienawidzę smrodu takich zatęchłych ciuchów, wiecie. Pranie dobrze nie wyschło, o Jezu, nienawidzę. I ten smród się powtarza na przykład w wypożyczalniach, jak kask się bierze na motor. Od 4 lat uwielbiam chodzić do dentysty. Po prostu. Uwielbiam, ale wcześniej Tak się panicznie bałam dentysty, że zawsze musiała być ze mną osoba towarzysząca. Uwielbiam rywalizować sportowo, zwłaszcza z moim narzeczonym Mariuszem i generalnie chyba lubię facetom <laughs> tak troszeczkę przytrzeć nosa. Swoją pracę magisterską obroniłam 5 lat po ukończeniu studiów. Kocham, gdy ktoś czesze moje włosy, gdy je myje. Uwielbiam wizytę u fryzjera. Mam brata, który jest 4 lata ode mnie młodszy i tęsknię za nim strasznie. Uwielbiam <laughs> mojego kochaniutkiego braciszka. Mam tendencję do omdleń. Pierwszy raz w życiu zemdlałam na języku polskim w podstawówce, opowiadając Anię z Zielonego Wzgórza. Mój ulubiony kolor w ostatnim czasie to biały. Mam bardzo wrażliwy nos i nienawidzę, jak coś brzydko pachnie wokół. Nad Bałtykiem byłam pierwszy raz w życiu, gdy miałam 22 lata? Jakoś tak. Uwielbiam święta i to już bez względu na to, czy to są wielkanocne, czy to są Bożego Narodzenia. Uwielbiam się spotykać z moim kochanym bratem, z moimi fantastycznymi rodzicami, z dziadkami. Tańczę salsę i w klubie salsowym poznałam się z moim narzeczonym. <laughs> Jak byłam w chyba pierwszej klasie szkoły średniej, to na wakacje pojechałam na taki zlot. Byłam wydelegowana, można powiedzieć, z ogólniaka jako reprezentacja szkoły. I to był ogólnopolski zlot klubów sportowych i były różne dziedziny, w których braliśmy udział grupowo i oczywiście indywidualnie. I wtedy zajęłam pierwszą lokatę w tenisie stołowym. Więc można powiedzieć, że byłam mistrzynią Polski. <laughs> Rekordowy przejazd, odcinek przejazdu na rowerze to 126 km. Zrobiliśmy to razem z Mariuszem jakieś chyba z 4 lata temu. Szaleństwo. Nie przepadam za kawałami, takimi, wiecie, żartami na piśmie. Z reguły dla mnie to są suchary i absolutnie w ogóle, ale to w ogóle mnie nie śmieszą. Uwielbiam ciuchy w stylu retro. Pamiętam za dzieciaka mama miała na strychu taki wielki arsenał swoich ciuchów z lat młodości i to się mieściło w pudle po pralce automatycznej i z kumpelami uwielbiałyśmy się przebierać te ciuchy. Mimo iż w podstawówce i przez mały kawałek szkoły średniej uprawiałam lekkoatletykę i biegi, to nie jestem zbyt wielką fanką biegania. Nienawidzę rozgotowanego makaronu. Makaron musi być mierzę 168 cm i powinnam ważyć w granicach 62. Nie wiem, nie mogę tego zweryfikować, bo nie mam wagi. Jak byłam w podstawówce, to brałam udział w wielu konkursach recytatorskich.
I może jakichś spektakularnych sukcesów nie odniosłam, ale recytując wiersze na polskim, moja kochana pani od polskiego, pani Teresa, potrafiła się naprawdę nieźle wzruszyć. Studiowałam ekonomię na Uniwersytecie Ekonomicznym, a wcześniej Akademii Ekonomicznej. I pierwsze 2 lata to był koszmar. Same laki w indeksie, same poprawki, tragedia. Po czym nastąpiła przemiana i od trzeciego roku już uczyłam się na tyle dobrze, że pobierałam nawet stypendium naukowe. Pierwszy zespół muzyczny, na którego punkcie miałam totalnego bzika, to był New Kids on the Block. <laughs> Potem nastąpiła taka, nie wiem, troszeczkę dojrzałam, prawda? Nastały czasy Guns N' Roses, Aerosmith, o Boże, też było szaleństwo. I ostatecznie pod koniec podstawówki i w ogólniaku Red Hot Chili Peppers. Teraz już nie tak często, ale jak byłam trochę młodsza, to non-stop paliłam buraka, non-stop się wstydziłam. Nie chodzę do fast foodu. Uwielbiam roślinki. Swego czasu zajmowałam się bardzo intensywnie ich hodowlą na balkonie. Miałam różne krzewy, drzewa i tak dalej, ale to już mi trochę minęło. Teraz, jak jestem oczywiście w Polsce, to zawsze w domu jest bukiet świeżych kwiatów. Piję bardzo rzadko Coca-Colę, herbatę, kawę i alkohol. W zasadzie rządzi woda. Nienawidzę marznąć w zimie w stopy. Nienawidzę po prostu tego. Uwielbiam zapach świeżego prania. Można powiedzieć, że leczę się z Reisefieber, czyli takiego poddenerwowania, podniecenia przed podróżą. Staram się nad sobą pracować, żeby tego nie mieć, bo to jest strasznie denerwujące. Przeklinam. Jak się zdenerwuję, to nawet jak szewc, ale bardzo staram się z tym walczyć. Jak jestem w Polsce, to uwielbiam brać gorący prysznic, ale taki naprawdę, naprawdę ukrop, ukrop. A tutaj, gdy jesteśmy, nazwijmy to, w tropikalnych krajach, to uwielbiam zimny prysznic. Lubię wszelkiego rodzaju naturalne materiały, bawełnę, wełnę, skóry naturalne, zamsz. Nie lubię, gdy jak pod prysznicem jest zasłona, podczas kąpieli ona się lepi do ciała. O! Wyrosłam z plażowania, smażenia się na słońcu. W ostatnich latach coraz bardziej się wkręcam w urządzanie wnętrz. Szczerze mówiąc, to chyba mogłabym czymś takim się zająć zawodowo. Uwielbiam wyszukiwać różnego rodzaju perełki, takie przedmioty jedyne w swoim rodzaju albo ciuchy jedyne w swoim rodzaju. Gdzieś w antykwariatach, na aukcjach internetowych, na Allegroszu, na stronach internetowych. Nigdy nie miałam na założonych tipsów. Nigdy, żadnych. Ani akryli, ani żeli, ani nic. Jeśli chodzi o porządki, to jestem totalnym freakiem.
Bo uwielbiam w mieszkaniu czystość. Do tego stopnia, że na przykład ramy okienne potrafię czyścić patyczkiem kosmetycznym. Słuchajcie, to by było, zdaje się, na tyle. Mam nadzieję, że jest 50. Dajcie znać, czy filmik Wam się podobał, czy coś Was zaskoczyło, czy może mamy jakieś wspólne cechy. Teraz tak, jeśli chcielibyście obejrzeć jakieś filmy z naszej podróży, to zapraszam na nasz drugi kanał Mariola w podróży. Link będzie w opisie na dole. A tymczasem żegnam się z Wami i jeszcze zapraszam na kilka tutaj takich krajobrazów z Bali, z właściwie pól ryżowo, ja bym powiedziała lilii wodnych, bo tutaj za mną są uprawy lilii wodnych. Piękne, naprawdę. <laughs> Pa! Chciałam Wam pokazać dzisiejszy swój outfit. Jeździmy sobie znowuż na motorze, to jest dla nas rewelacyjny środek transportu, przynajmniej w tropikach. I jeździmy sobie po wyspie. Szczerze mówiąc, Bali mnie trochę rozczarowało, ale daję mu szansę.